Witam w Life Rock. Nazywam się Aneta Skała i na wstępie od razu przyznam się do wpadki, dlatego że wczorajszy film podsumowałam, że jest osiemnasty, a osiemnasty jest dziś. No cóż, życie jest pełne niespodzianek yy, i pomyłek i na tym właśnie polega żywe i prawdziwe życie. A dziś książka, którą już czytałam ostatnio, Czas na atak. <laughs> Bardzo lubię tą książkę. I hasło ze strony sto trzynastej. Słowo nie wiem. Słowo czy słowa? E, to często moment, który rozpoczyna proces uczenia się. Kwestionuj wszystko. Stawiaj wszystko pod znakiem zapytania i podważaj stare, powtarzane przez wszystkich rady, które słyszysz co roku. Kwestionuj to, co czytasz i to, co słyszysz. Kwestionuj słowa ekspertów, kwestionuj mnie i mój zespół. Mnie też. Nie bierz tego jako fakt. To jest moje przemyślenie dla mnie samej. Oczywiście z wdzięcznością przyjmuję to, jeżeli komuś się coś przyda z tego, dlatego że to jest po prostu dodatkowy bonus, cudownie. Myśl samodzielnie, zadawaj pytania. Czy to mnie przekonuje? Jakie są wady i zalety? Czy to mnie przybliży do mojego celu finansowego, osobistego? Czasami możesz nie wiedzieć, jakie zadać pytania, ale i tak pytaj, bo każde pytanie jest dobre. Jeśli po znalezieniu odpowiedzi staniesz się mądrzejsza i mądrzejszy, zaczniesz podejmować lepsze, bardziej świadome decyzje dotyczące ciebie samego, ciebie samej i twoich pieniędzy. Czas na atak, by zacząć myśleć na własny rachunek. Podważać akceptowane powszechne zasa- powszechnie zasady, którymi kieruje się tak wiele osób. Czas na atak, by odkryć, które rady, informacje i strategie są najodpowiedniejsze dla ciebie. Nie ma jednego złotego środka dla wszystkich. Nie ma czegoś takiego, że wszystko dla wszystkich będzie idealnie dopasowane, dobrane i tak dalej. Dlatego mm, nawet czyjeś złe zachowanie kwestionuj, bo być może ten ktoś, kto się zachował źle, wcale tak nie chciał się zachować i być może właśnie teraz tego żałuje, a kwestionuj to. Jeżeli czyjeś zachowanie było tak bezczelne, że trudno je opanować, pomyśl sobie, a może on wcale nie chciał tak się zachować, czy ona? Może wcale ona tak się nie chciała zachować, tylko być może miała tak dużo emocji, różnych sytuacji w swoim życiu, na swojej głowie, na swoich barkach, że nie potrafił ten człowiek tego opanować i kwestionuj, że ten człowiek chciał się źle zachować.
Kiedyś też takie słowa usłyszałam od pewnej mądrej kobiety. Jeżeli znajdziesz jakąś właśnie nieodpowiednią e, sytuację, która wymagałaby albo krytyki, albo e, no, jakiegoś zatrzymania, to wyobraź sobie, że to ty się zachowałeś w, w ten paskudny sposób i jak chciałbyś być potraktowany. Chcielibyśmy potraktowani być wszyscy z taką wyrozumiałością, yy, no z takim, taką rezerwą, okej, następnym razem zachowam się lepiej, zachowasz się lepiej. Więc tak samo traktujmy ludzi w ten sposób, żebyśmy umieli zawsze jakby dawać ten kredyt dla kogoś, bo być może tym samym na siebie jakby zgarniamy współczucie i zrozumienie, gdy sami zachowamy się fatalnie. Na drogach często to się pojawia. Czasem jest tak, że klakson na klaksonie, ojej, coś się stało w ogóle, o, cenzura pełna, tylko przez szyby widać, co się dzieje. Ale wielokrotnie bywało tak, że faktycznie ja wybroniłam sytuację, że ktoś zachował się fatalnie i później ktoś mi łapka w górę, dziękuję. Ale w drugą stronę wielokrotnie też miałam tak, że ja w momencie jakiegoś no, zawirowania życiowego zachowałam się mało świadomie na drodze i ktoś powiedział, okej, spoko, daliśmy radę, nie? Taką współzależność, żeby sobie tworzyć. Uważam, że to jest też ciekawe. Jeżeli też tak uważasz, to daj znać. Jeżeli uważasz inaczej, to zakwestionuj to i też poproszę o info. No cóż, tymczasem tyle. Dziś jest osiemnasty dzień, przypominam. siedemnasty był wczoraj. Ale kto nie myli się, tylko ten, kto nic nie robi. A ja jednak próbuję coś zrobić. Ale już niedługo. Już kończę. Jeszcze e, kilka dni. Właśnie, zrobię coś takiego, że zrobię sobie nagrodę. I postanowiłam, że za niedługo ogłosimy konkurs. Obserwujcie stronę LIFE Rock, obserwujcie stronę na YouTubie i kanał na YouTubie i salon fryzjerski Rock Team. Zapraszam do obserwowania, bo niedługo będzie ogłoszony konkurs. I co jeszcze? Ciąg dalszy nastąpi. Miłego weekendu. Pozdrawiam. Pa!